Witam wszystkich serdecznie w ostatni dzień października. Taki słoneczny, ciepły dzień, no bo słuchajcie, w końcu 20 stopni, no to uważam, że jest ciepło. No i chciałem Wam pokazać, co tam u mnie w ogródku słychać. No słuchajcie, na pierwszy rzut, na pierwszy ogień idzie facja japońska. Widzicie? To są kwiatostany facji japońskiej. Jeszcze nie kwitnie, ale no wypuściła trochę tych kwiatków, jak ja to mówię. I ta druga facja również. Z tym, że no ma jeszcze mniejsze. Dopiero jak to się mówi, widzicie, wychodzą, ale no będzie kwitła. Nie wiem, pierwszy raz będzie mi kwitła, także mi trudno jest powiedzieć, jak to będzie wyglądało tutaj, no o tej porze roku, nie? Ogólnie, słuchajcie, no w ogrodzie jest pobojowisko. Tu mam jeszcze, widzicie, liście bananowców. Co mi kwitną? No brugmansje, zobaczcie. I to ładnie mi kwitną. Nie wiem, pod słońcem może nie będzie widać. <clears throat> Z bananów to zostało mi tylko tak, ten basiok i tam jeszcze akurat na rondzie mam też basioka. One będą zimowane tak jak w ubiegłym roku. Liście nie wyrzuciłem na kompost, one będą, przydadzą mi się. Zaraz Wam też powiem mniej więcej do czego. W każdym razie taki zrobimy szybciutki obchód. Słuchajcie, kupę liści mam jeszcze, no muszę pozbierać. Chciałem trochę w niedzielę pozbierać, ale u mnie takie były mokre. Ale widzę, że nie. Kurde, no mokre są. Nie chcę takich mokrych liści zbierać, bo mi się zepsują. Ja zbieram je do worków i trzymam je w kotłowni, żeby miały ciepło i sucho. Słuchajcie, co tam u palemek? Rosną. Mimo tej pory roku, pięknie, słuchajcie, zobaczcie, wypuszczają, widzicie? Jakie idą sztyce. I ta moja księżniczka i mój kudłaty również. Liść teraz idzie za liściem. No w końcu ruszył. No tutaj też ta brugmansja trochę oberwała, trochę ją mrozem. Troszkę ją przyciąłem. No poczekam jeszcze może ze 2-3 dni i będzie wykopana. Karłatka. Słuchajcie, no też zobaczcie.
Zobaczcie, przepięknie mi jeszcze idzie. Butia capitata, no juki to swoją drogą, no ta juka Gloriosa variegata, no jest przepiękna, no tu na pseuruk. Gloriosa również. Butia capitata. Teraz niedawno tego liścia wywinęła, już idzie następny, ale już podejrzewam, że wywinie go może w budzie. Wczoraj zrobiłem, słuchajcie, oprysk na wszystko, czyli palmy. Głównie też tą gloriozę, tą wariegatę opryskałem na grzyba. Ona jest bardzo wrażliwa, widzicie? Ona jest wrażliwa na wilgoć i ona bardzo szybko na liściach dostaje grzyba. Także dostały oprysk. Tak samo Jubea halensis. Zobaczcie sobie. Liście rozwija, idzie jedna sztyca i następna. No zobaczymy. Może w budzie mi wywinie z jednego liścia. Zeszłą zimą tak było, że wywinęła mi jednego liścia. No. Także już się robi pustawo. No zostało mi, słuchajcie, jeszcze parę kan do wykopania. Także, że już po pierwszym, chociaż widzicie, mimo że dostały, zobaczcie, mrozem, nie? No to jeszcze mi kwitną. <laughs> No, nie wspomnę już o daliach, co prawda <laughs> te liście już nie są takie atrakcyjne, bo mówię, oberwały trochę mrozem, ale no w sumie no tylko jedna, jedyna noc, co taka była. A tak to no pogody to mamy no naprawdę rewelacyjne teraz. No. Plan na przyszły rok? Na pewno tu zrobię, będzie znowuż inaczej. Żeby mi się nie znudziło to wszystko. Wiadomo, palmy to już zostaną, bo czy juki, to ich nie przesadzę, no bo to takiej opcji nie ma. Ale troszeczkę pomyślę inaczej. Na pewno będzie już w tym momencie, nie będzie tak zastawiona Butia capitata, będzie bardziej też wyeksponowana, czyli ten już tutaj nie trafi na pewno Brugmansia. Będzie troszeczkę inaczej. A jak? No to jeszcze będę myślał. No tak ogólnie, słuchajcie, no pusto już jest w tym moim ogródku, ogrodzie, no. Już to nie jest to, co było jeszcze z miesiąc temu. No ale cóż, taką mamy porę roku i w takim klimacie żyjemy. Tu z tego mojego zakątka azjatyckiego, co się śmieje, co akurat <laughs> te rośliny nie należą do roślin azjatyckich, ale w moim zakątku są. Ale to nic tam. No to już też przypustawo zostało. No w oczku wodnym te wszystkie, co mogłem rośliny, to powyciągałem. Są w pawilonie zimowym jedynie, tu będzie zimowała lilia wodna, nie? No, to będzie już zimowała.
No także mam jeszcze parę drobnych takich, widzicie, rzeczy do wykopania i słońce jest nisko, nie? I tak kapitalnie pada światło właśnie, zobaczcie na te rośliny. Przepięknie to wygląda, nie? Fajnie tak jest podświetlone, no przynajmniej mnie się podoba. To. Jeszcze dzisiaj może zobaczę, ale jeszcze może trochę tych liści, bo mnie trochę te liście denerwują na tym trawniku. A one w miarę może są suche. I je pozbieram. No chyba tak zrobię. Ale jeszcze jak coś Wam pokażę, pójdziemy do pawilonu, to jeszcze Wam pokażę coś w pawilonie. Tu, żeby Was nie zanudzać, to tak szybciutko. Nogi sobie trochę wytrzeć. I tak na szybko przelecę. Alokazja wyciągnęła tego liścia, rozwinęła. Tutaj już na miejscu. Jeszcze rośnie. Także jest kawał liściora. Odrost wypuścił tego liścia. Teraz Wam pokażę, bo pierwszy raz z czymś się z takim spotkałem. Jeżeli ktoś coś takiego miał, no to napiszcie mi. To jest, kochani, kordylina australijska. Nie pamiętam nazwy, muszę sprawdzić. Ona ma takie żółte paski na liściach. Przynajmniej jak stoi w słońcu, to ma takie żółte, żółte paski. I zobaczcie. Wypuszcza od korzenia. Nie wiem, czy tu jest jeden, idzie, czy tu jest więcej. No z czymś takim się nie spotkałem jeszcze. Jak ktoś się spotkał, no to napiszcie mi. No i co tu jeszcze u mnie ciekawego? Tamta, widzicie, tamta alokazja też rozwija liścia. No słuchajcie, 5 metrów to podejrzewam, że do wiosny będzie za mało. No i chyba faktycznie te liściory wezmę i poobcinam. Balbisiana rozwinęła mi tego liścia, tam mi wszystko rozwija liście, także no nie wiem. No zobaczymy. No zobaczymy, jak to będzie zimowało. No nie wspomnę już o tam o zebrince. Zebrinka to tam liść za liściem ciśnie, także że ojejku. No palemki, no powiem Wam szczerze, że też przepięknie mi idą, no coraz wyższe są. I już wypuszcza mi następny liść, idzie. W tej tak samo. Zobaczcie, jaka już idzie, jaka już jest szabla wielka. Ale ten pień ma taki fajny, brązowy i tak. Zobaczcie sobie, widać jak ona przyrasta, widzicie? Ona ma taki brązowy, ma ten, a przyrosty, co przez noc przyrośnie, widzicie, ten to jest taki jaśniejszy. Nie wiem, o teraz może widać, no. Także dosyć, dosyć ładnie śmaga, a ma no taki niesamowity, ma niesamowity pokrój ta palma. No także chyba to wszystko Wam miałem do pokazania. Tak w skrócie, na szybko, z takich ciekawych rzeczy. Chyba tak. No. Jak nie, to zobaczymy się następnym razem. No, to do zobaczenia. Trzymajcie się. Do zobaczyska.